A co mam mówić?
No jak było, jak pierwsze wrażenie, jak to wygląda?
Pierwsze wrażenia czad, wreszcie wszystko widać, jest już jasno i tu jest pięknie, jest bardzo specyficzny zapach, taki słodkawy, taki jakby drewniany, no nie wiem, jak to nazwać, ale jest super.
Jesteśmy w Izraelu. Bohater, którego gram, Patryk, i jego dziewczyna postanowili przyjąć zaproszenie, odwiedzić Pawła, bo to właśnie w Izraelu wraca do zdrowia, do pełni sprawności, lekarze tu się nim zajmują. A losy Pawła i Miriam, jego wielkiej miłości, którą poznał, dzieją się właśnie w tym miejscu.
A Miriam robi wszystko, żeby go wspierać, no ale jednak gdzieś mu się marzy jeszcze, żeby przyjechali jego przyjaciele najlepsi. Ona wielokrotnie przyjeżdża do domu Pyrków i zaprasza, bardzo ich chce tutaj ściągnąć ze względu na to, że próbuje pomóc Pawłowi. Przyjeżdżają tutaj wspierać Pawła, przy okazji oczywiście no, zobaczyć to miasto, jakby trochę na wakacje.
W tym wątku izraelskim miłość, przyjaźń, zazdrość cały czas się przeplatają, ponieważ mamy tutaj dwie pary. Jest Paweł, który utracił Agatę, jego nowa kobieta Miriam, Agata, Patryk, który walczy, chce pokazać, że zasługuje na tą miłość, że ta miłość jest prawdziwa. Na pewno w tym wątku będzie dużo akcji i myślę, że warto oglądać i zobaczyć to na własne oczy.
No to tak to ja bym mogła pracować codziennie, kurde.
Dopiero do nas zaczyna dochodzić, że w ogóle tu jesteśmy.
Tak, fajnie, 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 bardzo.